Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak trenuję w pokoju hotelowym. Opowiem całą ideę stojącą za tym, co robię i dlaczego tak robię. Także zapraszam na materiał, a teraz krótkie intro. W poprzednim materiale pokazywałem Wam, jaki sprzęt biorę na wyjazd służbowy, żeby móc sobie spokojnie trenować w pokoju hotelowym, tudzież apartamencie. Teraz chciałbym Wam pokazać, jaki trening robię, co robię i dlaczego. Żeby ta idea była jasna i klarowna, co za tym stoi i dlaczego wykonuję takie ćwiczenia, albo takie serie, albo tak to łączę ze sobą. Także zaczynajmy. Tutaj, jak widzicie, tradycyjnie rozgrzewka z obręczy barkowej z gumą. To, co pokazywałem wcześniej, to, to na co zwracałem uwagę. Tutaj możecie zobaczyć całą tą rutynę. W tym momencie troszeczkę ją przyspieszę. Jest to świetna rozgrzewka obręczy barkowej. Ona pozwala wzmocnić wszystkie części barków, tak naprawdę każdą rotację zewnętrzną, wewnętrzną w każdej pozycji oraz ćwiczenia izometryczne, te, gdzie przytrzymuję daną pozycję i robię krążenia w jedną bądź w drugą stronę. Świetna sprawa do każdego treningu, czy z ciężarem ciała, czy siłowego na siłowni, gdzie mamy jakiekolwiek wyciskania, czy jakąkolwiek pracę obręczy barkowej. I polecam każdemu, jest to świetna rozgrzewka przedstawiona mi przez Dave'a Duranti, który jest, był reprezentantem Stanów Zjednoczonych na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie. Doskonale zapobiega kontuzjom, wykonywana przez wszystkich gimnastyków każdego dnia tak naprawdę. Zachęcam do korzystania z niej. Następnie zrobiłem Mobility Flow, również tutaj pokazuję w wersji przyspieszonej. Mobility Flow robię z reguły w dni, kiedy pracuję z ketlami. Tutaj była godzina szósta rano, wstałem dosłownie piętnaście minut wcześniej, więc żeby się troszeczkę rozruszać, przepompować krew, troszeczkę pootwierać pewne pozycje, bo byłem bardzo mocno zastany. Spowodowane to było głównie dużą ilością pracy, olbrzymia ilość spotkań w biurze, także wykorzystuję ten czas, żeby też popracować troszeczkę nad mobilnością, pootwierać się. Również możecie sobie zobaczyć Mobility Flow tutaj, całe w wersji nieprzyspieszonej.
A teraz przejdźmy do treningu. Zaczynam od góry ciała i zaczynam od takiego mechanicznego, powiedzmy w cudzysłowie, dropsetu. Robię maksymalną ilość pompek z, jedno, z grubą gumą oporową, później maksymalną ilość pompek z małą gumą oporową, później robię maksymalną ilość pompek w pozycji staggered, zmieniając rękę, która jest w przodzie. I na sam koniec między seriami robię dziesięć powtórzeń banded shoulder dislocates. I jest to spowodowane tym, że opowiem najpierw o banded shoulder dislocates, czyli dyslokacji barków z gumą. Otwiera ona, otwiera ona klatkę piersiową, rozciąga mocno klatkę piersiową między ćwiczeniami, między seriami i pomaga lepiej dokrwić dany mięsień. Generalnie chodziło mi o klatkę piersiową, która po dosyć dużej ilości pompek jest mocno ściągnięta. Zrobiłem dwie takie serie. Idea stojąca za tym jest taka, że można wywołać hipertrofię treningiem z ciężarem własnego ciała pod warunkiem, że serie są do upadku mięśniowego. Ja zrobiłem e, tę serię tak naprawdę taki drop set do, do upadku mięśniowego e, z każdą gumą. Celowałem mniej więcej w dwadzieścia powtórzeń w pierwszej serii, dziesięć powtórzeń w drugiej, dziesięć powtórzeń w trzeciej, w trzecim dropie, co daje w sumie osiemdziesiąt pompek, z czego około sześćdziesięciu z obciążeniem w postaci jednej gumy bądź drugiej. Kolejnym ćwiczeniem jest ćwiczenie mięśni antagonistycznych, wiosłowanie gumą siedząc, z tym, że tutaj zrobiłem delikatną um, rotację, nie robiłem ćwiczenia obustronnie, tylko robiłem ćwiczenie jednostronnie z przytrzymaniem, z przytrzymaniem jednej ręki ściągniętej, czyli takie izometryczne napięcie. Również starałem się zrobić maksymalną ilość powtórzeń. Następnie ściągałem gumę i trzymałem maksymalnie długo, jak byłem w stanie, co również, tak jak w przypadku pompek, było do upadku mięśniowego, a między seriami robiłem um, rozciąganie gumy i też zrobiłem dwie serie takie do upadku mięśniowego w każdej z nich. Zasada była ta sama. Zależało mi na tym, żeby to było krótkie, intensywne, do upadku mięśniowego. Troszeczkę też inna praca, bo połączenie pracy aktywnej z izometryczną.
E, następne ćwiczenie to był martwy ciąg z gumą e, na kolanach, trzymając e, grubą gumę. Tutaj e, był cel na piętnaście powtórzeń i e, następnie maksymalna ilość powtórzeń na um, bułgarskim przysiadzie. E, na każdą nogę maksymalna ilość powtórzeń. E, średnio mi wychodziło chyba piętnaście do dwudziestu powtórzeń na każdą nogę. Także w tym wypadku też zrobiłem dwie serie, do każdą właśnie do upadku mięśniowego. A na sam koniec zrobiłem tradycyjnie brzuch z kółkiem, które ostatnio troszeczkę się rozpadło. I w, na brzuch zrobiłem dosłownie dwie serie po piętnaście powtórzeń. Nic specjalnego, tylko żeby aktywować pracę korpusu. I tak wyglądał mój trening w pokoju hotelowym. Zajął dosłownie trzydzieści minut, włączając to rozgrzewkę z gumą i Mobility Flow. Nie trzeba dużo, żeby utrzymać formę i fajnie się bawić, fajnie się czuć, pójść spokojnie do pracy z myślą, że już zrobiło się coś dla siebie, nawet na wyjeździe służbowym, wtedy, gdy mamy tak naprawdę bardzo zapakowany dzień, no bo wyjazdy służbowe takie są, że trzeba jak najwięcej rzeczy zrobić, jak się jest na tym wyjeździe, zwłaszcza gdy nie ma się możliwości spotkania face to face z osobami, z którymi się pracuje na co dzień. I tak wyglądał jeden z moich treningów w pokoju hotelowym. Kolejny pokażę w następnym materiale. W międzyczasie też e, powinien się pojawić materiał, jak wygląda mój dzień z życia. I to by było na tyle. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. To mi pomaga e, i motywuje mnie do e, dzielenia się wiedzą i tworzenia materiałów na temat sprawności fizycznej, troszeczkę odkrywania tego, że nie trzeba naprawdę dużo pracować i robić Bóg wie ile, żeby być osobą sprawną. Każdego dnia możemy być lepsi niż dzień wcześniej. Jeżeli masz jakieś pytania, sugestie, proszę zadaj je w komentarzu. Z chęcią odpowiem, stworzę materiał na ten temat, jeżeli będzie to dosyć ciekawe. I to by było w sumie na tyle na dzisiaj. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Proszę daj łapkę w górę. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana treningami, programami treningowymi z minimalną ilością sprzętu, zapraszam na stronger athlete kropka p l i do programów Trenuj Codziennie. Dzięki wielkie i na razie.